Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj temat obligacji, ale dzisiaj chciałbym zrobić nagranie, w którym obligacje będą jako spekulacja, a nie jako trzymanie obligacji w kontekście czterech procent rocznie i nic nie robienie. Cały schemat będę pokazywał na platformie Interactive Broker, ponieważ tutaj są wszystkie obligacje. Tutaj są, jest sporo E T F-ów na obligacje. Jest sporo, ale ja opowiem o dwóch. I broker również ma opcje, o których chcę też dwa słowa powiedzieć, ponieważ opcje to temat taki, w którym, który, o którym nikt nie mówi. Tej wiedzy na opcje jest, na wiedzę na, na opcje jest bardzo ograniczona w Polsce. Więc chciałbym pokazać na samym końcu, jak można spekulować na obligacjach, e, poprzez opcje i dzięki temu mieć o wiele lepsze wyniki.